Cześć, witajcie na moim kanale My Beautiful Life. Witam Was serdecznie. Dzisiaj po raz pierwszy pojechałam do Primarka od 4 miesięcy. Jest to pierwszy dzień, kiedy tutaj w Anglii są otwarte sklepy i ja oczywiście pojechałam w ten pierwszy dzień do sklepów. Nie było to planowane, miałam pojechać dopiero za parę dni, ale pogoda nam dzisiaj nie dopisała i pojechałam dzisiaj na naprawdę duże zakupy. Nawet się nie spodziewałam, że aż tyle kupię, ale zobaczcie, jakie perełki tam wynalazłam. Tak więc serdecznie Was zapraszam. Mam tutaj dwie torby, w zasadzie były trzy, ale teraz przełożyłam je po prostu do dwóch toreb i zaraz zobaczycie, co ja tutaj mam. W pierwszej torbie mam rzeczy dla mnie, w drugiej rzeczy mojej córce Natalii. Pierwsza rzecz, od razu będę tutaj wyjmowała, są to buty. Buty balerinki czarne, tutaj z takim srebrnym jakby taką otoczką naokoło. One były w promocji z 6 funtów. Już Wam pokazuję, z 6 funtów na 3. W ogóle nie spodziewałam się, że je kupię, ale weszłam po prostu w buty i po prostu wpadły mi w oko. Rozmiar 38, no są po prostu przepiękne, takie zwykłe balerinki. No teraz na wiosnę, lato po prostu idealne i super cena, 3 funty. No to nawet... Wiem, że to są jednosezonowe buty, chociaż ja mam takie baletki chyba z tamtego roku również i na pewno jeszcze je będę nosiła, ale te no są po prostu przepiękne. Tak mi się przynajmniej wydają. I tak, co dalej dla mnie? Kupiłam dużo takich leginsów, sportowych rzeczy i to są właśnie jedne z nich. To są takie spodenki leginsowe. Ja mam rozmiar L. Kosztowały 2,50. W zasadzie mogłam też wziąć M-kę, bo pamiętam, że ta L-ka była w zasadzie trochę duża, ale M-ek nie było. Kupiłam dla mnie L-kę, Natalce też kupiłam, ale to już zaraz Wam pokażę. I one są po prostu super, ja w nich przeważnie śpię latem, chociaż nawet teraz też, bo mi jest zawsze gorąco, więc takie fajne leginsy, spodenki 2,5 funta tylko. Tu nad tym się długo zastanawiałam, ponieważ jak wiecie, ja jeszcze do biura nie chodzę, nasze biuro będzie zamknięte aż do sierpnia, ale to mi wpadło w oko. Jest to taka tunika, możecie sobie zobaczyć tutaj z takim jakby ściągaczem w połowie, czarna, tutaj ma taki duży dekolt i jeden duży guzik, on wygląda jakby drewniany, ala drewniany, 3/4, nie, nie 3/4, długi rękaw, ale mi się wydaje, że ja go sobie podwinę.
Jest dosyć śliskie. Ja mam coś podobnego w kolorze różowym i bardzo często noszę. Jak wiecie, ja uwielbiam kolor czarny i pomyślałam, że to po prostu będzie idealne. To wygląda jak trochę tunika. Powiedziałabym nawet, że można do leginsów założyć jako taka, wiecie, ala właśnie sukieneczka, tunika. No ale ja na pewno będę to nosiła do spodni takich, wiecie, pracowych. Więc to wzięłam w rozmiarze 14. No mam jeszcze zapasowy guzik, 14 i to kosztowało funtów 11. 14 to jest europejska 42. No, tak to wygląda. Jeszcze nie przymierzałam, tak więc zobaczymy. Natalka przymierzyła wszystko i dla niej po prostu wszystko pasuje, tak więc bardzo się cieszę. O, tu widzę, że to Natalki jedna rzecz, więc zaraz Wam pokażę. Kolejna rzecz to jest bluzeczka z działu promocyjnego i to jest jakby taki czarny z beżem. No mi się wydaje, że będzie bardzo ładnie to wyglądało. Trochę jaśniejsze niż ja jestem przyzwyczajona, ale jest to taka bluzeczka, zobaczcie, tutaj jest związana na dole, ma taki węzeł, supeł, długi rękaw z koszulowym takim mankietem. Też ma tutaj dosyć spory ten tutaj dekolt. A wzięłam ją, ponieważ to właśnie też jest rozmiar 14, była przeceniona z 11 funtów na 5. Więc bardzo fajna cena, też jest taka dosyć śliska, więc super właśnie do pracy. Chociaż nie tylko do pracy, fajna taka jest, naprawdę. Do jeansów, wiecie, można fajnie sobie stylóweczkę zrobić. I ona nie jest rozpinana, tylko cała szyta. Dosyć szeroka jest, mogłam troszeczkę mniejszy w zasadzie wziąć, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. 5 funtów, <laughs> bardzo dobra cena. Szkoda, że tamto nie było w promocji, bo ja w zasadzie nie szukałam czegoś konkretnego, nie poszłam z czymś konkretnym do tego sklepu. Chciałam kupić tylko właśnie takie leginsy, coś takiego, żeby wyjść do parku teraz z naszym pieskiem. I tutaj wzięłam taki bardziej wrzosowy kolor. Tak mi się ten kolor spodobał, że najpierw wzięłam bluzę Natalce i zaraz Wam pokażę, a później wróciłam się i wzięłam bluzę również dla mnie. Bluza z kapturem, tutaj z taką kieszenią, wiecie, tą kangurowatą, kaptur fajny. I ta bluza nie jest ciepła bardzo. Jest tutaj taki polarek, ale ona jest dosyć cienka. Tu wiecie, długi rękaw, no jak taki zwykły po prostu bluza z kapturem. Ja wpisane Stay Strong, z takim tutaj kółeczkiem, no śliczny kolor po prostu. I wzięłam sobie ją, rozmiar L, czyli tutaj jest 42, 44, a Natalce wzięłam S-kę. Jest dosyć duża na nią ta S-ka, mogłam wziąć XS, ale zostawię, wiecie, bo ona Ma w zasadzie jeszcze takie bluzy na teraz, teraz, a ta może być po prostu już na troszeczkę później, ale tak chciałam, żebyśmy podobnie wyglądały. I prześliczny kolor. Natalce też bardzo ładnie pasuje do blond włosów. Kolejna rzecz, bo poszłam po koszulki i leginsy, tak, no tak wyszło. I wzięłam koszulkę zwykłą, białą, z napisem tutaj, nawet nie wiem, co tu jest napisane. Into the Unknown, rozmiar L. Biała, zwykła, właśnie tutaj z takim czarnym napisem, myślę, będzie fajna właśnie do chodzenia. I ona kosztowała, już mówię, 2,50. Kolejna koszulka to była koszulka, którą pierwszą wzięłam. To jest taki oversize, beżowa. I pomyślałam, że właśnie do czarnego będzie ładnie wyglądało. Mi się wydaje, że mam taką czarną właśnie koszulkę. I ona kosztowała 4 funty i wzięłam M-kę, bo to jest taki oversize i tak ona jest bardzo duża, jak widzicie. Te rękawy, one też są takie troszeczkę dłuższe, powiedziałabym, że do łokcia mi sięgną. Bardzo fajny kolor, pomyślałam, że do tych moich włosów będzie mi pasować, do czegoś czarnego, ramoneskę można do tego założyć i będzie fajnie. I tak jak powiedziałam, 4 funty kosztowało. Kolejna rzecz to jest coś dla mnie. Wzięłam sobie takie dresy, ja już wcześniej je miałam. Wzięłam L-kę, 5 funtów, kosztowały bardzo, bardzo tanio, 5 funtów. Tylko jedyny minus jest taki, że one nie mają kieszeni. Ale są, i o to mi właśnie chodziło, że one są cienkie, one nie są takie grube, grube i mają tutaj taki ściągacz na dole, więc też o to mi właśnie chodziło. I one są takie bardziej slim, one są zwężane troszkę, więc takie dla mnie. Natalce też wzięłam takie właśnie identyczne, a później je odłożyłam, bo znalazłam coś innego, ale zaraz Wam pokażę, co tam jest. Muszę to podnieść. Może z tej strony położę torbę. Kolejna zwykła bluzka i potrzebowałam właśnie taką, żeby był lekki dekolt i to jest zwykła, ona chyba 2 funty kosztowała. Jeśli się nie mylę, tak, wzięłam też L-kę. Wiecie co, zastanawiałam się, bo była druga koszulka bardzo podobna, tylko tutaj była bardziej zabudowana i ona była z lepszego materiału, kosztowała 2,5 funta, ale nie było właśnie czegoś z takim większym dekoltem. A tak nie wiem, czy pamiętacie, właśnie mówiłam, że potrzebuję coś z dekoltem na lato, więc no wzięłam taką zwykłą, jest bardzo cienka, ale ja już je miałam i naprawdę bardzo dobrze się noszą, 2 funty. I do tego jeszcze wzięłam taką samą białą, też z dekoltem. Mi się wydaje, że one jakieś duże są, no ale dobra, będą takie po prostu trochę oversize. Też L-ka, 2 funty.
Zwykły t-shirt. Tutaj właśnie nie jestem jeszcze w 100% pewna do tej bluzy, ale bardzo ładnie wyglądała. Mam jedną z H&M, ale ona już mi się tak, wiecie, pokulkowała, bo ją nosiłam cały czas na zmianę. 10 funtów wzięłam L-kę i to jest bluza, wiecie co, ma taki z tyłu jest dłuższa, a z przodu jest krótsza. Zwykła bluza taka, wiecie, bez kaptura, bez niczego. Tak, żeby sobie założyć. Ja bardzo lubię właśnie biały kolor, czarny, szary. Tylko muszę przymierzyć i zobaczyć, jak to będzie wyglądało ten dół tutaj, bo fajnie będzie mi zakrywać pupę, ale chcę zobaczyć, czy tutaj z przodu będzie mi ok. I patrzę, że ona też jest taka trochę oversize, ale biała. Ja bardzo lubię białe rzeczy, białe bluzy. I tak jak mówię, ta z H&M-u, no już mam jakiś czas i cały czas ją noszę, piorę, noszę, piorę i ona już mi się tak pokulkowała troszkę. I ostatnia z moich rzeczy, już nawet nie pamiętam, co ja kupiłam. Aha, zwykłe leginsy, tylko że tak zwane capri, czyli one są jakby 3/4. Też bardzo lubię w nich chodzić, właśnie po domu. Ja raczej w leginsach nie wychodzę nigdzie. I wzięłam M-kę i one kosztowały 2,50. Więc takie oto moje zakupy. Jestem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Zastanawiałam się też nad kurteczką, bo były przecenione takie cienkie, ale nie byłam w 100% pewna, którą wziąć. Ja bym od razu w czarny kolor bym wybrała, a później sobie myślę, w zasadzie mam już czarną, więc tak myślę sobie, dobra, następnym razem po prostu jak pójdę, to obejrzę jeszcze bardziej jakoś te wszystkie półki, wieszaki. Dzisiaj było sporo ludzi i było oblężenie w Primarku. Pomimo tego, że wpuszczali ludzi, tak wiecie, tylko po trochu, nie wszyscy naraz, to i tak było sporo ludzi i te kolejki i tak dalej, gorąco mi było, po prostu nie byłam chyba w 100% przygotowana na te dzisiejsze zakupy, ale i tak naprawdę dużo fajnych rzeczy kupiłam. I teraz przejdźmy do rzeczy dla Natalki. Ok, pierwsza rzecz to jest do Natalki do pokoju. Taki po prostu duży kosz na bieliznę brudną. Ona miała wcześniej białe i już chyba drugie albo trzy miała, trzy razy jej wymieniałam. I zawsze wiecie co, u niej drut wychodzi. Nie wiem dlaczego, czy te białe są po prostu takie, bo ja mam czarny, z moim kompletnie się nic nie dzieje, tak więc wzięłam dla niej też czarny i zobaczyłam po prostu, czy to jest sposób, w jaki ona wkłada tam ubrania, czy coś, te białe są po prostu takie troszeczkę felerne, więc wzięłam czarny dla niej i tak to jest pod łóżkiem schowane, więc zobaczymy, czy ten się u niej sprawdzi. Kosztował 4 funty i jest dosyć duży, 42 cm na 57. I naprawdę dla mnie on się sprawdza bardzo dobrze, zawsze go mam pod łóżkiem, wszystkie rzeczy tam wkładam. Wiele lat już go mam. A u Natalki te białe to mówię, rok maksimum ona ma i trzeba zaraz wymieniać. No i tak jak Wam pokazywałam wcześniej, bluza taka wrzosowa, liliowa, może nie wiem jaki to jest kolor dokładnie, ale chyba wrzos. Taka sama, rozmiar S.
Zwykła, z kapturem. Ile ona kosztowała? Nie wiem, czy tam Wam mówiłam. Ona kosztowała 7 funtów. Tak więc całkiem, całkiem fajnie. Dużo było do wyboru. Ale pomyślałam, że ten kolor po prostu jest naprawdę bardzo ładny. Kolejna rzecz, i to właśnie na tym dziale z butami, promocyjne na takiej dużej podeszwie, więc Natalia od razu będzie wyższa. W promocji buty z funtów 8 na 4, więc wzięłam jej takie właśnie teraz do biegania. Przymierzyła, są super, są bardzo fajne, mięciutkie w środku i wzięłam Natalce rozmiar 39. I tak one wyglądają. Troszeczkę wyglądają jak podróba, wiecie, Vansów. Ale tutaj do parku dla niej akurat będzie. Wstawię tu na dole. Aha, tutaj musiałam, właśnie wygrzebałam je najpierw spodnie. I to właśnie Wam powiedziałam, że myślałam o tych dresach dla niej najpierw, a później zobaczyłam takie troszeczkę inne, też jakby ala dresy, tylko tutaj właśnie z takim paskiem i one są naprawdę cienkie, może nawet troszeczkę śliskie. Takie super właśnie na wiosnę, lato, zwężane, bez ściągaczy tutaj na dole, ale można je fajnie sobie podwinąć, Natalka je przymierzyła. Są lekko za duże, bo ja wzięłam rozmiar S, mogłam wziąć XS, ale tutaj ona sobie ściągnęła je mocne i są po prostu luźne, bardzo ładnie wyglądają. Sama bym sobie takie wzięła. I one kosztowały 10 funtów i tu jest napisane, że one są slim fit, czyli no bardzo ładnie do ciała przylegają. Tak myślę sobie, czy nie wziąć sobie jeszcze takich. Chyba byłyby lepsze. No ale pójdę do Primarka, zobaczę, czy będą rozmiary moje. I właśnie bardzo podobne, tylko te już są bardziej takie dzianinowe, cienkie dresy. Bez kieszeni, bo tamte miały kieszeń. Wyglądają w ten sposób. I tu na dole mają taki już podwinięty, ale widać, że można to odwinąć chyba. Czekajcie. Nie, do końca nie można odwinąć. O tak wygląda z takim podwinięciem. Bardzo ładnie wyglądają. I też wzięłam, co ja wzięłam? Rozmiar M, tak, i on jest, no jest za duży. I tak sobie myślę, Natalka jeszcze musi się zdecydować, czy wziąć dla niej S-kę, czy tam XS-kę, bo nie było właśnie. Myślałam po prostu, że ona sobie to ściągnie, ale nie. Są jednak za duże. Bardzo ładnie, ładnie wyglądają, ale muszę się Natalki zapytać, czy ona na pewno będzie je nosiła. Bo jeżeli tak, to po prostu je zamienię na mniejszy rozmiar, bo są za duże. Kolejna rzecz, tu z promocyjnych rzeczy. Ostatnio Natalka ogląda Stranger Things już chyba drugi raz i była taka czarna koszulka z czerwonym napisem, a z tyłu też ma taki czerwony jakby stempel, nie wiem. O taki obrazek z tymi wszystkimi postaciami. Dosyć duży jest i nie byłam właśnie pewna, czy Natalce to się spodoba, ale powiedziała, że może być. I to kosztowało przecena z 8 funtów na 4. I ja wzięłam dla niej S-kę. Tak.
I jest dobra, Natalka przymierzyła. Oczywiście jest to długie, ale ona sobie ją tutaj tak, wiecie, podwinie i zrobi sobie węzełek. Ona tak lubi. Bardzo właśnie nie wiedziałam, się zastanawiałam, czy ona będzie nosiła z czymś takim, ale powiedziała, że jest ok. Więc fajnie. Już jedna koszulka jest. To jest prześliczna koszulka, Natalia jest po prostu zakochana. Biała, zwykła, taka prążki. Tutaj ma taką stójkę bardzo ładną. Tak samo rękawki są zakończone. I wzięłam M-kę, bo one, ja nie lubię, wiecie co, jak te dziewczynki noszą takie bardzo obcisłe rzeczy. I ona po prostu będzie taka troszeczkę, no nie obcisła, tak? Wzięłam dla niej M-kę i kosztowało 5 funtów. To będzie jako po prostu koszulka, bo wiem, że te bluzeczki powinny być takie, wiecie, obcisłe i bardziej crop topy. Ja tego nie lubię u dziewczynek na razie, więc wzięłam Natalce po prostu większy rozmiar, żeby było jako t-shirt. I to jest napisane Love More, Worry Less, czarny nadruk, a cała biała koszulka w prążki. Jest prześliczna. Jest bardzo taka miluśka, wiecie, jest bardzo mięciutka, fajna. Więc to. Ok, kolejna rzecz. To są bardzo podobne leginsy, które ja miałam. Takie 3/4 leginsy. Wzięłam Natalce S-kę, 2,50. Wiecie co, powiem Wam, że nawet nie poszłam na dziecięcy dział. Mogłam tam pójść i brać rzeczy na 13-14 lat, na 164, 170, bo takie Natalka nosi w Primarku, ale powiem Wam, że leginsy są droższe niż na dziale damskim, tak więc już wolę pójść po prostu na dział damski i kupić jej XS albo S. Wydaje mi się, że ta S chyba troszeczkę będzie za duża, ale że za szeroka, ale to nic, ona jeszcze będzie chodziła na pewno i dorośnie do tego. Więc takie leginsy. Wzięłam jej spodenki. Wszystko właśnie z działu damskiego. Wzięłam S-kę. One kosztowały 4 funty. 4 funciki, różowe z kieszonkami. Wiecie, spodenek nigdy, <laughs> nigdy za wiele. Natalia już ma chyba 4 albo 5 par. Ale ja wiem, że latem ona codziennie po prostu nosi spodenki. No i fajne różowe, nie ma takich różowych. Takie zwykłe z dzianiny. Taka dresówka. Wzięłam majtki. Wszystkie czarne, 3 funty. Aha, zwykła koszulka. Taki t-shirt, też wzięłam S-kę. Ona jest chyba trochę, trochę szeroka. Ale tak jak mówiłam, Natalka zawsze tutaj sobie podwija i tak robi sobie z tego taką supełek. I ta koszulka kosztowała 4 funty. Ten materiał, powiem Wam, że on nie jest jakiś taki super, super, ale no będzie oddychał. Patrzę, że trochę chyba prześwituje. Nie, nie, jest ok. Dobra.
Taka koszulka. No i jeszcze mamy tutaj chyba dwie albo trzy rzeczy. Kolejne leginsy z takim podwyższonym stanem i z tego się naprawdę bardzo cieszyłam. Nie wiem, czy widzicie. Tu jest ten właśnie taki podwyższony stan, oto, takie 3 cm, 4, nawet chyba powiedziała, 4 cm. Długie leginsy, wzięłam właśnie S-kę. A dlaczego się cieszę z tego stanu wysokiego? Ponieważ właśnie Natalka ma kilka koszulek, takich t-shirtów, crop topów i ja nie lubię, jak ten brzuch wystaje. I ja chcę, żeby te leginsy jednak były troszeczkę wyższe i ona będzie się komfortowo czuła i ja też będę zadowolona. Więc one kosztowały 4 funty. I takie leginsy. Bardzo ładne. I te widać, że są takie, no, porządnie zrobione. Kolejna rzecz, to była jedna z pierwszych, może druga rzecz, którą wzięłam do koszyka. To jest taka przepiękna niebieska bluza z kapturem, jak widzicie, rozpinana na zamek. I to jest taka bluza jakby crop top, ale ona sięga po prostu tutaj, dosłownie tutaj talii, tam gdzie się spodnie zaczynają. Tak więc właśnie te leginsy, które Wam przed chwilą pokazałam, będą idealnie współgrały z tą niebieską bluzą. I to jest prześliczny kolor, naprawdę bardzo lubię Natalkę w takich kolorach. I ta bluza tutaj właśnie się jeszcze ściąga, że można ją zrobić taką, wiecie, tak, no ładnie to będzie wyglądało. Śliczna jest. Jedyny minus w tej bluzie to to, że nie ma kieszeni. No ale no wiecie, coś za coś. I ta bluza kosztowała, wzięłam S, kosztowała 10 funtów. Więc to chyba był najlepszy zakup. Chociaż Natalka twierdzi, że teraz co Wam pokażę, to jest po prostu numer 1. Pokażę Wam, czekajcie, wezmę te dwie rzeczy, ponieważ bardzo mi wpadło w oko i mi się spodobało. Taka koszulka i ona jest przezroczysta. Niebieska, taka baby blue w delikatne różowo-zielone kwiatuszki. Jest po prostu przepiękna i wiem, że Natalka marzyła o takiej koszulce. Tutaj Wam przybliżę, możecie sobie zobaczyć, jak to bliżej wygląda. Jest po prostu przepiękna. Wiem, że Natalka marzyła o tym, ale sobie nie mogłam wyobrazić, co ona tam włoży pod spodem. Ona kosztowała 4 funty i też wzięłam M-kę, żeby była po prostu szersza. Tak wygląda. I nie wiedziałam, co ona ma tam włożyć. No i znalazłam takie przepiękną bluzeczkę na ramionczkach. Tutaj ona przymierzała, jej to zwęziłam troszeczkę, zmniejszyłam. I ta właśnie bluzeczka z tą koszuleczką po prostu będzie sztos. I to kosztowało 3 funty. Ostatnią rzeczą, którą dla niej kupiłam, to są właśnie takie spodenki, jak moje z leginsów. One nazywały się Cycling Shorts i one kosztowały SK 2,50.
To są najlepsze spodenki, naprawdę Natalka miała chyba już kilka par takich, tylko już wyrosła. Mam nadzieję, że te będą ok, pewnie troszeczkę za duże, ale dorośnie. No i to wszystkie moje zakupy. Napiszcie mi, co Wam się najbardziej podobało z naszych zakupów, czy też byście sobie coś takiego kupiły. I do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to.